Hej, ja jestem Martyna
Zabawa. Zabawa.
i dzisiaj we współpracy z LOL Surprise pokażę Wam więcej świata LOL Surprise w Robloxie. Może ktoś z Was widział poprzedni film i to była, słuchajcie, tylko zapowiedź, bo od tamtego czasu doszło wiele nowych aktywności, które dzisiaj chcę Wam pokazać. I słuchajcie, dochodzą nowe aktywności co tydzień, więc naprawdę warto sprawdzać. Gra jest już dostępna dla wszystkich, link macie w opisie. Gra nazywa się LOL Surprise Official Party i musicie pamiętać, że wjazd na imprezę mają tylko ludzie, którzy zostawią łapkę w górę, a VIP-owskie miejsca ci z subskrypcją. Także wiecie, co robić i teraz lecimy z tym. Dobra, wchodzimy. Jak coś, to już normalnie w tę grę grają ludzie, ale jestem na prywatnym serwerze, żeby móc Wam na spokojnie wszystko pokazać. Jest i moja postać, klasycznie, jest i Diva. Diva też jest tu ze mną, także sami swoi. Ale dobra, zobaczmy rzeczy, których jeszcze nie było w poprzednim odcinku. Dobra, zobaczcie, jestem na zewnątrz, są baseny w kształcie serc, dokładnie jak w domku LOL Surprise, który już otwierałam kiedyś na odcinku. <gasps> Widzę furę z daleka. Oj, weszłam do basenu, ale w sumie fajnie, pochilluję sobie chwilkę. To jest jacuzzi, są bąbelki. Martyna Zabawa ma chillerkę teraz. Muszę zebrać siły, żeby przygotować się na przykład na pojedynki taneczne.
A few moments later.
Dobra, Martyna, wychillowana? To lecimy dalej. Wyskakuj z basenu, dosłownie, ona bardzo lubi skakać. Ja, zobaczcie, jest nawet kamper, a raczej glamper. No i oczywiście fura z najnowszej kolekcji Dance and Dance, jest cabrio. To jest moja ulubiona fura LOL Surprise. Możecie sobie zobaczyć na moim Instagramie, w ogóle mam taką fajną fotę. Ja w tej furze. Jeśli jeszcze tego nie widzieliście, to musicie to obczaić. Jest DJ-ka, jest Nejnej. Co? Nejnej ma dla mnie prezent? A nie, ona po prostu ze mną rozmawia. Słuchajcie, Nejnej jest z kolekcji Remix. Otwierałam tą kolekcję i akurat trafiłam tą laleczkę, także zobaczcie sobie Nejnej w pełnej okazałości. Wygląda identycznie, po prostu tu jest lalka, a tu jest narysowana, ale wyglądają totalnie tak samo. Mają świetne włosy, świetne stylówki i pamiętam, że byłam zachwycona tą laleczką, jak ją trafiłam. Naprawdę robi wrażenie. W ogóle zobaczcie, różowe niebo, palmy, po prostu ja powinnam żyć w takim miejscu na co dzień. Dobra, w ogóle wskoczyłam do jacuzzi i słuchajcie, mam dla was sekretne info. Słuchajcie, tu jest glamper. I nad tym glamperem to nie słońce, to jest specjalna moneta. Super rzadka, bo pojawia się co 12 godzin. A co jest w niej takiego super? Jest to jedna moneta, ale jest warta 10 monet, więc naprawdę opyla się. Także musimy ją zdobyć i zaraz wam pokażę jak. Muszę wspiąć się na tą palmę. Ja, to nie jest takie proste. Wspinam się, wspinam. Jest! Zdobyłam monetę!
To teraz chyba muszę sobie tu skoczyć ze szczęścia. Whee! Zobaczcie, miałam 10 coinsów, a teraz mam 20. Just like that. Kurczę, mogłam zjechać tutaj po tej zjeżdżalni. To byłby jeszcze większy fun, ale zobaczcie, jest tu Sticks Queen! Ona też jest z kolekcji Remix i też ją trafiłam i słuchajcie, jest w mojej kolekcji lalek z różowymi włosami Martyny Zabawy, bo zobaczcie, jest grzyweczka, są różowe włosy, jest dobra stylóweczka i po prostu pamiętam, że mega zachwyciłam się tą lalką. Słuchajcie, nie otwierałam wszystkich lalek z tej kolekcji, a akurat trafiłam te, które są w grze. Także Martyna Zabawa spotkała Martynę Zabawę w Robloxie. How cool is that? Wiecie co, trochę zgłodniałam od tych skoków, wspinania się po palmie i pluskania się w jacuzzi, także może jakieś barbecue? Hopsa, hopsa. Nie, no to barbecue jest dokładnie jak w tym domku, nie? Kto pamięta odcinek, jak otwierałam ten domek OMG House, to piszcie w komentarzach OMG. Moim zdaniem to jest najfajniejszy domek LOL Surprise ever. I patrzcie, jak klikam na grilla, to się smaży. Czy ktoś zamawiał może hot doga albo szaszłyczka? Yummy. Słyszycie tą muzykę? Chyba wzywa mnie parkiet. Już lecę, a w ogóle zobaczcie, ściany są przeźroczyste tak jakby, więc można no przejść, nie przechodzimy przez ściany, nie jesteśmy duchem, <laughs> ale po grillu już można przejść. Za to fajnie, że po prostu widać, co się dzieje w domku, jak gra więcej graczy, to możecie też patrzeć, co oni robią, podglądać się nawzajem, spotkać się ze znajomymi. Siema Diva, muszę iść na parkiet. O, MC... Uuu, Martyna już tu slajdem się wjechała na parkiet. Jest MC Pose, jest Turn Step Bibi i to są lalki z najnowszej serii Dance Dance Dance. Jeszcze jej nie otwierałam, ale słuchajcie, niebawem będzie odcinek i mam nadzieję, że trafią mi się te dwie ślicznotki. Myślę, że na pewno, bo mam dwa takie kartony, także będę otwierać do skutku. Ale zobaczmy sobie, jak one wyglądają w tym momencie. Ja, ale ma czaderskie okulary i jaki fit! W ogóle jestem tak ciekawa tych lalek z najnowszej serii. A Turn Step Bibi? Wiecie, jak ja lubię lalki z różowymi włosami, nie? Wbiłam na parkiet, żeby znaleźć DJ-kę, w sensie nie DJ-a, bo za DJ-ką kryje się kolejna jakaś niespodzianka, którą chcę wam pokazać. Czyżby DJ-ka była gdzieś tu na zewnątrz? Okej, imprezka przeniosła się do ogrodu. I teraz tak, jak kliknę szary przycisk, to włącza nam się taka jakby memory gra i... O kurczę, widzicie, o co mnie chodzi, że jakby tutaj pojawia... Oj, kurczę, gadam do was i teraz już źle coś zrobię. Jezu, żółty, zielony, zielony, czerwony. To jest dobra gra na pamięć. Żółty, zielony, niebieski, czerwony? Chyba przegrałam. Nie jestem najlepsza w takie gry, ale dajcie znać, jak wam poszło. Dobra, jest jeszcze jedna sprawa tutaj związana z Glamperem. Nie wiem, czy widzicie, że tutaj wszędzie są surprise boxy. Gdzieś wśród nich jest ukryta kolejna moneta warta 10 monet.
O tak, wbiłam w labirynt i od razu natknęłam się na monetę i jestem bogata, 30 końców. I co 12 godzin ta moneta się odświeża, także będę wracać co 12 godzin i będę obrzydliwie bogata. Zobaczcie, Martyna Zabawa w wielkim labiryncie. Fajnie to wygląda jak miasto normalnie, to jest miasto surprise boxów. To były szybkie sposoby na pieniądze, a teraz wróćmy do mojego ulubionego pomieszczenia, czyli pokój zabawy, czyli oczywiście dance floor. Run, Martyna, run! Fajny widoczek z góry. Zobaczcie, w ogóle tutaj na wejściu jest taka żarówka i już niedługo będzie odblokowana opcja, w której będziemy mogli zobaczyć lalki świecące w ciemności, czyli tak jak w rzeczywistości jest w tej kolekcji. Dobra, Martyna pochłonęła się totalnie tańcem, nieproszona w ogóle, nawet nic nie zrobiłam, ona nie może się totalnie opanować, ale mam dla was kolejne lifehacki, czyli kody. Wchodzę sobie w czat i piszę sobie na przykład tak, Ripple. I zobaczcie, cały dance floor zmienił się w jeden wielki kolor, który, wow, no co za czad. Ale to nie wszystko. Lecimy dalej z kodami. Split. Jestem władcą parkietu, nie tylko mam niezłe movesy, ale dosłownie jakby władam tym, co się na nim wyświetla. Sprawdźmy kolejny kodzik. Split. Circle. Uuu. No słuchajcie, Martyna Zabawa to nie tylko tancerka, ale też VJ, czy jakoś tak, czyli Visual Jockey? Coś takiego. Normalnie na imprezach, w klubach i tak dalej są osoby odpowiedzialne właśnie tylko za światła, za to, jak to wszystko wizualnie wygląda. No jakby w tym momencie zostaliśmy VJ-ami, moi drodzy, jeśli użyjecie tych kodów. Zobaczmy Draw Fish. Co? Jakie śmieszne. Sprawdźmy jeszcze Count Down. Tu powinno pokazać się odliczanie, ale chyba Martyna jest teraz zajęta grą. Sama sobie w nią gra i okej. Dobra, jak już jesteśmy na parkiecie, to pobawmy się chwilę. Co tak szybko to leci? Yeah! A, im bardziej w środku to kliknę, tym lepiej. Ostatnio nie wiedziałam tego, ale na szczęście mnie poinformowaliście. Zobaczcie, mam 1000 punktów. Co złamane serce? Czemu złamane serce? Dobrze jest. Co na tańczy kaczuszki? Kto umie tańczyć kaczuchy, pisze kwa, kwa w komentarzu. Ja umiem, no jakby nie wiem, czy można nie umieć tego tańca, ale jeśli nie umiecie, to nauczycie się od Martyny Zabawy, bo właśnie ten
A few moments later.
zacięła się na tych kaczkach, nie? Chyba bardzo lubi kaczki i to by się zgadzało, kaczki to moje ulubione ptaki. O, mam już drugi level. To dobrze, bo w ogóle przydałby mi się piąty, ale potem wam powiem dlaczego. Dlaczego warto mieć piąty level. Wow! Jezus Maria, dziewczyno! Gdzie się nauczyłaś tego breakdance'u? 5000 punktów, jazda! Pierwsze miejsce, trzeci level, uuu, uuu. To co, jeszcze jakaś rundeczka? No bo w końcu muszę zdobyć ten piąty level.
Ta znowu z tymi kaczkami. Dawaj jakiegoś breakdance'a. Dobra, nieźle. Myślałam, że ta gra będzie trudniejsza. W sensie ta gra z tańcem. Jestem ciekawa, jak to jest, kiedy jest więcej użytkowników, bo wtedy chyba no, są lepsi i gorsi, nie? I są różne miejsca tutaj. Nic dziwnego, że mam pierwsze miejsce, bo jestem jedyna na parkiecie, ale ciekawe, które bym miała normalnie. Już mam czwarty level, w ogóle wbijam levele tak. Jakieś pieniążki dostanę za ten taniec? Uuu. I ta fala to chyba moja ulubiona. Chociaż nie wiem, kaczuchy są najlepsze. First place! Dziękuję, dziękuję, nie trzeba. Nie, nie musicie klaskać. Dobra, jadę już szybciutko znowu, żeby wbić piąty level i lecimy dalej. Już mi brakuje tyle do wbicia levela. Okej, dobra. Mam piąty level, mam pierwsze miejsce. Uuu, zjeżdżam stąd. Przetransportowałam moją postać do łazienki. Po takim intensywnym wysiłku, po tylu tańcach trzeba się wykąpać. Dobra, leci woda. I teraz uwaga, Martyna zabawa tutaj myju, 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 ale klikamy teraz 20 razy. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. <gasps> Co tu się wydarzyło? Sekretna paczuszka dla Martyny Zabawy za bycie czyścioszkiem. Co tam jest w środku? Pieniądze! O kurcze, ile hajsu! Takie lifehacki to ja lubię. Dobra, to mam tyle pieniędzy, to chyba czas kupić jakiś nowy ficik. W tym celu udam się na najwyższe piętro. Do garderoby. Hej, Queen Bee! Wyglądasz świetnie jak zawsze. O, Jezus Maria, jakie drogie! 4500? Ja takich pieniędzy w życiu na oczy nie widziałam. To są chyba jakieś rzadkie. Chodźmy do jakichś najtańszych. Nie no, słuchajcie, ja muszę chyba spędzić całą noc na parkiecie, żeby sobie coś tutaj zakupić. Nie ma jakiegoś kodu na pieniądze? Dobra, na razie odpuszczę sobie zakupy, bo muszę zarobić dużo więcej szmalu, ale spokojnie, zabawy nie ma końca, bo nie wiem, czy pamiętacie, ostatnio ten balkon był zamknięty. Teraz można tutaj wejść. <gasps> Zobaczcie te krzesła, nie no, dokładnie takie same jak w tym domku. W ogóle uwielbiam te krzesła. Zobaczcie, mamy tu widok na wszystko. Na miasto pełne surprise boxów. Widzę tam w ogóle ocean. I Jezu, jak ja bym chciała taki balkon. Dobra, Martyna, chilluj. Wow, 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 zobaczcie. Widzieliście to? Spróbuję tam wskoczyć. A, prawie.
One eternity later.
Jest! Udało mi się tam wskoczyć. Mam najlepszą miejscówkę w całym mieście, zobaczcie. Wow, po prostu to wygląda epicko. Wyobraźcie sobie stać na takim dachu i podziwiać to wszystko. No po prostu marzenie. A wiecie, co było jeszcze fajniejsze? Prywatna imprezka na dachu. Muszę użyć tutaj mojego cheata, ale myślę, że nikt się na mnie za to nie pogniewa. W takiej sytuacji można tylko dance, dance, dance.
Prywatna imprezka, gdziekolwiek nie pójdę, nie trzeba być na parkiecie, żeby tańczyć, bo jest kodzik Dance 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 i możecie tańczyć wszędzie, ale najlepiej tańczyć na dachu dla helikoptera. Naprawdę wow, jestem pod wrażeniem wszystkich rzeczy, które zostały tutaj dodane do gry, a z tego co wiem, co tydzień będą dodawane nowe, więc zabawy nigdy nie ma końca i koniecznie, jeśli jeszcze nie graliście, to sprawdźcie, a jeśli graliście, to też sprawdźcie, bo są nowe rzeczy po prostu. Macie link w moim opisie. Życzę Wam bardzo dużo dobrej zabawy, mam nadzieję, że też dobrze się bawiliście na moim filmie. No i co, ja tutaj sobie potańczę chwilę z Martyną i widzimy się w kolejnym odcinku. Bye!